No.
Dobrze.
Mamy go!
I też potrafią same złowić, same samiutkie. No. Można nagrywać?
Tylko nie wrzucaj na ten.
Co?
Na Facebooka.
Na Facebooka nie, na YouTube'a.
A, no to spoko.
No czekaj, bo się musi nacieszyć. No, to jest człowiek szczęśliwy.
A buzi dla żony to co?
No tak. <laughs> Dobra. Uważajcie, uważajcie.
Jaki
Idź tam na trawę, weź matę.
Grzesiu już wyluzowany, bo złowił rybę.
Tak.
To tak jakby był po seksie.
Ba, tam seks. Seks jest przereklamowany, Tomek.
Na co przyjechaliśmy?
Na zlot. Na wakacje.
No, a jak się nazywa ten zlot?
Haczyk.pl.
Jak?
Haczyk.pl.
Dobrze. Tu mamy matę na sumy i na jesiotry.
Już możemy?
Specjalnie na tą okazję. Czekamy na Grzesia, na Trini. Na wyspie mamy Madmana. Na razie jeszcze chyba zaszyli się w domku. Tutaj Tadeusz z Krzysztofem, z żonami. A tam ktoś ciągnie rybę. No nakręć. To jest wujek Grzesiu, tak?
Dobry wieczór. Mam na imię Grzegorz.
Tak kręć, żeby było widać, no.
Przyjechałem godzinę temu, zarzuciłem jedną wędkę, rozstawiłem namiot.
I zjadłeś kolację.
Zjadłem podwieczorek.
Aha, okej. Sorry, nie znam się.
I ciocia Ania. Zarzuciła wędkę?
Nie.
To na co czeka?
Na oklaski.
Idzie nakopać robaków. Skromnej osobie. Wrzuć.
Napoje chłodzące.
Nie może nam tego zrobić.
Namioty rozstawione, stanowiska, wędki. Na razie mamy pierwszą rybę z lotu, amura, 12 kg. O, jest Łukasz. I tam gdzieś Paula.
Ja teraz poproszę.
No proszę.
Dalej
Metrówka waga.
Weź go trzymaj, ja wyjmę tą metrówkę wagę.
już no.
Ale zobaczymy,
Co, jesteśmy w kamerze?
Tak.
co żeśmy złapali.
Kurde, nie ogoliłem się.
To dobrze, to świadczy o tym, że jesteście czujni na stanowiskach.
Dobra, dobra. No puść.
80.
75 równe.
Wow.
Chodź, Gosiu, chodź.
A, mój był cięższy.
Nikodem, ej, ej, odsuń się. Łyka był cięższy.
A ja tam wędkę na spokój zostawię.
To, ale tutaj my też sasakakiem.
A cześć.
Zobacz, ile on ma.
9, 3.
9, 5, 6,
9, 8.
O, 9,5 z groszami.
9 ponad i pół.
A pięknie.
9,5.
9,5. Dobra, idziemy go puścić.
Już, czekaj, poglądamy go.
Czekaj, zdjęcie mi zrób, ty.
No.
Co ja robię?
A tu pan robi. No.
To weź mi się zrób.
Tomek myśli, że nie widzę.
O, czekajcie.
O, a weź go właśnie, daj. Bierz go na... Niko, siadaj, bo jak ci zaraz wpuknie.
Nikosiu, odejdź.
Chodź z pstrykiem, żebym sobie
Odsuń się, Krzysiu, odsuń się.
Ale jak ci się pstryka, Artek?
Nie wiem właśnie.
Telefon, no masz guzik duży. Czekaj, bo one kurde mają pary tutaj. Nie wiadomo skąd. Ach.
Ale ten balek.
Teściu, trzymaj to się.
Dobra.
No, no, już.
O, zaraz utopiła.
Tak, jakaś mi...
Ach. No.
O. Dobrze, offline.
Ale w poziomie zrób.
W poziomie, ale przykucnij. O tak, o.
No.
Ale obróć się w tamtą stronę. Artek.
Piękna rybka. Co?
Bo będziesz miał
Dobrze.
perspektywę.
Dawaj, no. Dobra, do wody, biedaka.
Ale z tą lepiej poszło niż tam.
Ach.
Czyli nie udało ci się z 10.
No. Ale wziął dwa razy skubany.
Jeszcze wszystko przed nami.
Tato. Ej, czekaj, tato!
Chodź, chodź, Niko.
Tato, ale to jest drugi raz wody.
Drugi raz zważyć chciałeś?
Drugi raz wody chciał.
Jaki ty jesteś wspaniałomyślny.
Drugi raz tu wody.
No.
Nikoś odejdź, bo pan filmuje.
Cztery by się tu w ogóle nie męczą. Po takim czymś on
Nie.
No i opłynął.
poszedł.
Już ryba opłynęła.
No, na razie jesteście najlepsi na zlocie.
Udało się.
Ono, bo ja już tam z wodą olałem.
Ja tu samatorska, mi to przypadek.
W końcu.
Ale mój był cięższy.
Ale patrz.
Nie
Fotka wyszła.
Jeszcze nagramy coś.
fajne ryby.
No.
Fajne rybki.
Kosiuka, chodź.
Nie spodziewałem się.
Też nie. Ale wiesz co ci powiem, Tomek?
Tak?
Ten mój podbierak to tego wyjazdu chyba nie wytrzyma.
A, bo ona jest chora.
Chora czy nie?
Tak.
Chora?
Czemu?
Chora.
Albo ma...
Nie, no taka płotka jakaś z domieszką.
Mogę zobaczyć?
Skrzyżowała się.
Nie, zostaw, zostaw, zostaw. Jedna osoba to jedna osoba.
Z karpiem koi. Z karpiem koi.
No rybcia.
A teraz ją wytnij.
Chodźcie, idziemy. Gdzie jest Krzysiek? Bardzo dużo
Amur, amur.
Amur?
Dopiero pochodzi. Teraz dopiero pójdzie w świat. Grzesiu, weźmiesz podbierak? Masz. Amurek. Taka 80, 90.
Co to za duża siatka?
To na was, jak będziecie niegrzeczni.
No on jeszcze to jeść. O, spiął się.
No co ty? O.
I tak, Grzesiu na moją wędkę zaciął. Nie wiadomo jeszcze co. Zaraz się dowiemy. Przy brzegu chodzi. Też może być amur, Grzesiu. Masz przygotowany hamulec? Popuść, popuść, popuść jeszcze, no.
Czy nie masz telefonu?
Nie wiem.
Okej.
To też będzie amur chyba, wiesz? Wędkę wyżej trzymaj. Anka, podbierzesz?
Jeszcze nie jest gotowy.
Uważaj, bo ci jeszcze teraz odjedzie. Amur. To ładny. I to ładny, Grzesiu. Jak, Grzesiu?
Super, o to chodzi.
Emocje są, nie?
Tak. Po to tu
Na ryba.
O, jeszcze jedzie.
przyjechaliśmy.
I to jest ładny amur. Koło dychy. Tylko go utrzymuj w napięciu i... A Anka się musi przygotować z podbierakiem, zamoczyć ładnie. Dasz sobie radę, czy będziesz kręcić?
Ja sobie nie dam rady. To było na podpuchę, tak?
No nie, no pytam się, bo możesz kręcić, a ja będę, wiesz.
Da.
Żeby cię tam Anka do tych kołków nie zaplątało, wiesz? Wystaw go dalej, ten podbierak.
A już połknął powietrze.
No to na amura to jeszcze nie wiesz, to nie karp. Przygotuj się z podbierakiem, no.
No taki z koło 70 będzie miał teraz.
Więcej, więcej. Ale dychy nie ma. Myślałem, że ma dychę, ale nie ma dychy. Ale taki 80 pod 90. No teraz ciotka, przygotuj się, a ty jej naprowadzaj spokojnie, Grzesiu. Wyżej, wyżej podbieraj. No jeszcze nie. Nie, to jest amur, to jest amur, to jest standard.
Ale poszedł tam. Pięknie poszedł samurkiem.
Jak, Grzesiu?
Wieczniłeś tam?
Już nadgarstek.
Łydki drżą czy nie drżą, nie?
Ale łydki nie, ale nadgarstek boli.
Ale to już jest...
Dobra.
To już jest jego ostatnie...
Jeszcze, jeszcze, amur wiesz.
Zobaczymy, czy Grzesiu zrobi to, co mówił.
A co zrobi?
Nie, no bo ja mówię, że
Nie, ja nie chcę, żeby on mnie bił.
No przygotuj się, przygotuj się, ciotka.
Ale jestem
Mariusz, naprawdę?
No.
Dobra.
Ładny jest.
Nie wierzę, że zrobisz, nie.
Co ty boisz?
Jeszcze chodzi, jeszcze chodzi.
Grzesia?
Strach mi nie pozwoli, no.
Mówię, że podbierakiem rybę i się urwie.
Boję się go ten, trochę mu luzuje
Słuchaj, no spokojnie, niech sobie chodzi, nie? Żeby nam zapozował ładnie.
Tomek jeszcze nie.
No wiem, no, się nie stresuj, ja się tylko ustawiam po prostu pod ciebie, nie? Bo to może być tak, że będzie, wiesz, okazja.
Mamy go!
Chyba to jest ryba.
Dawać go tu.
Nie!
Dajcie na matę. O, matę tu dajcie na to.
Matę wodą.
No jest dycha. No może dychy nie ma, ale nie dużo brakuje.
To jest tak średzi ryba.
Dobra. Ważymy go czy nie?
Piękności. No ważymy go.
Sesje zdjęciowe, nagraniowe.
Ale ładny.
Dychy może nie ma, ale ładnie. Ma, brakło mi rąk. Ile? 7, 8.
8 kilo.
8, no. Koło 8 załóżmy.
Nie będziemy się o 50 dych
Dokładnie.
Uderzał.
Zdjęcia mamy. Możemy iść palić dalej. Chodź John, idziemy palić grilla.
Pięknie.
Super.
Tak.
Ja myślę, że ma ponad 10.
No popatrzcie.
Zrób zdjęcia. No ale macie.
Ale popatrzcie, mnie wysłał.
No, on wiedział.
Co robi.
Czekaj, czekaj Tadek jeszcze. Jeszcze zdjęcie zrób, no.
Uważaj, żebyś nie...
Aga, odsuń się trochę.
Zaraz ją wypuścimy.
Tak.
Trzeba było go trochę po ich w macie dać tak. A nie tak rzucać.
No to gratulacje. Emocje były?
Że jego będzie.
Kurza.
Ale cię załatwił.
Chyba to bardziej.
A na co?
Łowił ryby. Co się stało, że idziesz z kamerą? Patrzaj, tam wujek złapał rybę.
Ładny. No on wlazła mi w kadr, no.
Zaraz, bo zasłonię mi się. A nie, poczekaj jeszcze.
Szybko.
Tu do góry. O! Dobra.
Aga, pokaż się. Proszę bardzo, dzieciaki łowią i też potrafią same złowić, same, samiutkie. No brawo.
Przy trzcinach będą brać.
No widzisz? Super. Nie wstydzicie się? Można nagrywać?
Tylko nie wrzucaj na ten.
Co?
Na Facebooka.
Na Facebooka nie, na YouTube'a.
A, no to spoko.
Jeszcze gorzej.
Grzesiu, to teraz powiedz, co robisz.
Teraz Bronkowi zmontowałem jego pierwszy zestaw karpiowy samozacinający z rurką gielitową. Ciężarek tak nie ma nic wybite, ale na oko 60, może 70 gramów. Jak się wpadnie w muł, to samo zacięcie myślę na pewno nastąpi poprawne. Przypon włosowy, trochę peletu, stoper i Bronek pierwszą swoją dwucyfrówkę wyciąga tej nocy.
Ale wtedy ją całuję od głowy aż do ogona, co 10 centymetrów.
Oj. Koniec języka za przewodnika.
Jak nic nie zrobi, to weźmie żonę po prostu. Na tych samych warunkach.
Ja bym się zgodził, no nie wiem.
Założymy pelecik. Miejsce jest podnęcone.
Pelecik na żonę.
Tam
Ta żona?
Coś se znajdzie.
Do wyboru.
Co sobotę.
Inna.
Przywilej stanu. Bronek, masz stopery, nie? Zetnij tam jeden.
Grzesiu już wyluzowany, bo złowił rybę.
Tak.
To tak, jak, To tak jakby był po seksie.
nie zeszło.
Ba tam seks. Seks jest przereklamowany, Tomek.
Też tak mówię.
Adrenalina się liczy.
Kurwa, to przypomnę.
W środku cyklu, nie?
Tak. Co pan tu ma, panie kolego? A kiełbasa gdzie?
Na grill.
Uuu. Coś tu nie gra.
Mistrz ognia nam grilla zgasił.
Ale nic, jest szansa.
Wszystko będzie, Tomek, do wieczora mamy czas.
Wszystko pod kontrolą.
A jak ryby? Biorą, biorą?
Tak, biorą.
Pod włos.
Nie, co chwilkę jest pyknięcie.
Pipczy się.
Jak to mówi Jacek Krzynówek, cały czas do przodu. Staramy się.
Dobrze. Jak Paula?
No tak. Ale chodzi o to, żebyś nie ciągnęła, żeby...
Ale cisza, cisza dzieciaki, cisza.
Co macie? A jeszcze ciągnie. No Krzysztof. Ale piękny. No facet. To jest niesprawiedliwe, ty już masz dwie.
Jakie dwie?
Ale gdzieś coś jedzie.
Nie wiem, czy mają rybę.
No tak, jedną Tadek wyciągnął.
Ryba jest na żółce, prawda?
Dobra żona, trzyma już podbierak przygotowany w pogotowiu.
Pogotowiu ryb? Pogotowiu ryb!
Ale cisza dzieciaki, hej.
Albo i tak się przestraszy.
Na razie się odsuńcie dzieciaki. Ale piękny, o chłopie. To jest ryba. O Krzysztof, to masz rybę.
Tak, żona podbiera.
O chłopie, to jest...
Już ma doświadczenie w podbieraniu.
To jest dobra dziesiątka.
Dziesiątka?
Lekusio.
To lepsze niż ja, to jest niemożliwe.
No chłopie, ładny.
Tu jest fajnie, bo tutaj nie ma zaczepu.
No patrz.
Tu sobie może popływać. Nie. Nie ma,
może nie ma dziesiątki. Ale piękny.
Prosił podbierak lekko do wody.
Ale to mi kazał wyciągnąć.
Aha, to jak ci kazał, to tak go słuchaj.
Nie widać go.
Te dzieciaki siedzą tu.
On blisko tu brzegu jest.
Ała.
Do brzegu poszedł, wiesz? Te trawy, boję się, żeby go nie zerwał.
To co, brać go?
Nie, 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 tak, nie, tak, nie, tak, nie, tak. Zostaw, zostaw, już wygięty. Ale, na matę, na matę. Nie tak, nie tak, bo tak wygniesz.
Tak?
Pionowo do góry, tak. O, no dycha jest, panie. Koło dychy może mieć. No.
Tadek, złowiłam. Tak, wyciągnęłam. Jest piękna.
Wielka.
Jaka wielka.
Kupić na obiad będzie.
No Krzysztof, to już jest ryba.
Kupić na obiad będzie.
O, zdjęcie. A, więcej tam.
Ja też tutaj muszę stanąć, bo ja też
No.
Umiera.
Pięknie. No Krzysztof, super. No pięknie.
Ładnie ubarwiony.
Super.
Piękny.
Do wody teraz.
A nie ważysz?
No a nie mamy wagi.
Musimy podejść po wagę.
Dobra, to nie.
Nie będziemy tak długo.
No wiesz, takiego konkretnego, o.
No, nawet żony tak nie całuje jak tego karpia.
A czy ktoś chce pocałować karpia?
O,
Żeby nie wpadł.
Nie. Nie.
Ależ tak. Dobra, już koniec.
Dobra, pójdź go, to tam nie jest tak.
Nie, nie.
Nie popłynie.
Chodź, bo jeszcze, a to jest...
Się musi z nim popieścić trochę.
Bo go udusisz.
Czekaj, że bo muszę go delikatnie poinhalować. No, płyń malutki.
Pójdzie, pójdzie.
Przecież nie był długo na
Pójdzie, pójdzie, nie ma.
W starym samochodzie. Weź, że go już puść, ty.
Czekaj, że...
Wypnij go trochę bardziej na głębszą wodę.
I popłynie.
No.
Ty go nie chcesz puścić.
<laughs>
Chcę tylko popatrz się, no. Przecież nie zrobię...
No zaraz się pozbiera.
Pchnij go do przodu.
Niżej go.
No czekaj, już.
No, już się.
Poszedł. Papa?
No.
Słuchaj, teraz ci zaszczytny gościu.
No czekaj, bo się musi nacieszyć. No, to jest człowiek szczęśliwy.
A buzi dla żony to co?
No, no tak.
Ty ja to nie?
No pewno, należy się.
Tak.
Teraz idziemy na jednego.
To co ja tu...
Teraz jesteś moim pomocnikiem.
No, myślę.
Mianuję cię moim pomocnikiem.
To teraz możemy iść obiad zjeść.
Co tam, Paula?
Pomiędzy tymi spławikami, co teraz łowię, wyskoczył taki karp i się wystraszyłam. Taram. <laughs> No i zostawili mnie z dwiema wędkami. Ciekawe, czy sobie poradzę.
Na pewno. No to ciągnij, chłopie, żebyś wreszcie mu buzi dał. Uważaj z hamulcem, Tadek. Uważaj z hamulcem, bo on ci będzie jeździł. No.
Żebyśmy go za pierwszym razem tak dziabnęli, wiesz? Jeśli go tak spróbuję, ty zanurz sobie.
To jeszcze nie jest koniec, Tadek. Nie śpiesz się.
Dosyć mocno hamulec, żeby mi nie uciekł, wiesz, zatrzymaj, nie? Krzysiek, no się Krzysiek.
No.
No to jedzie.
Tylko musisz od razu, jak poczuję, to...
Zawiń go, zawiń go.
Zawiń.
Tak jest.
Zostaw, pięknie.
Ne, no gościu. Ne, no chłopie.
Mata, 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 mata.
Dobra.
Ojej.
Uważajcie,
Weź się ten.
Matko, jaki
uważajcie, dzieciaki.
Idź tam na trawę, weź matę, idź na trawę.
olbrzym!
No.
Synek.
No ej, no chłopie.
Olbrzym, jaki
Spełniło się.
Nic się nie stało.
Ale podbierakowi?
Nic się nie stało.
Niezły olbrzym, nie?
Na taką rybę to podbierak też nie szkodzi.
Niezły. Niezła ryba.
Może niech leży na tym. Uważaj, żeby ci nie piknął, bo on jeszcze tu może wyskoczyć.
Ale szybko my go podebrali.
Poczekaj. Bardzo szybko.
Co, podniosę?
Niezła. Wow.
Dzieciaki z daleka.
Z daleka odsuńcie się.
Musi się.
No. Jest waga. To teraz patrzcie, tylko odepniemy to. I teraz zapiąć trzeba tylko tutaj do tego.
O! Już mu się nic nie stanie.
No kolego, ósemka.
A pokaż to, Tomek.
8 kilo, tak?
Czekaj, czekaj, pójdź jeszcze, Krzysiu. No nawet lepiej trochę.
Chodźcie, idziemy.
No, 8 kilo.
Nawet ponad 8. Jeszcze zdjęcie.
Zmierzę tylko jeszcze długość.
No, długość już nie mierz wtedy.
A niech ma, no chłopie, to. Wiesz, ile on zachodził za tym amurem?
No memory space or memory card, czyli to już chyba nie zrobimy chyba zdjęcia.
91.
Nie no chłopie.
Ty poczekaj. Tadziu, jak coś takiego mam?
Do metra brak. No, psykaj. Basiu już?
No. Możesz z matą, możesz tak.
Nie mów.
Poinhaluj go. Poszedł. Pięknie.
Jakbyśmy się z nim bardzo ostro odeszli.
Tak wygląda szczęśliwy człowiek. Gratulacje.
Jeszcze w życiu nie złapałem amura.
Wszystko jest przed nami w takim razie.
No, to ci się spełniło wreszcie. Dobrze jest. To jest najbardziej wytrwała wędkarka. Proszę, jaka piękna płoć.
Jasne, jasne. Och, już przestańcie tyle komplementów normalnie. Tylko potrzebne są cążki, bo głęboko połknęła, naprawdę.
Tata, zajmij się.
Masz tata.
Tata, trzymaj.